Słuchajcie, nie, no pomyślałem, że jak jest takie zainteresowanie, to trzeba już pojechać i w końcu nagrać to Naddniestrze i jak ta sytuacja z wirusem wygląda. O! Wiecie co? Wróciłem z Polski i tak się okazało, że nie będę miał turystów więcej. Świetna wiadomość po prostu. Ja przeżywam najtrudniejsze czasy naddniestrzańskiej rzeczywistości. Granice zamknięte, ogoliłem się sam, czuję się jak w Korei Północnej. Nie tyle, żebym przed tym się nie czułem tak, ale nie no, bez żartów, bez przesady. I teraz wyglądam bardziej, jak powinien wyglądać, czyli что ты, бля, ебать нахуй, ты иди сюда нахуй, ты хуй, блядь, сука нахуй. Więc wyglądam tak bardziej po rosyjsku. Nie dotykać twarzy. Zasada numer 1, nie dotykać twarzy, ale mam takie przyzwyczajenie.
Don't touch your face.
Przepraszam. Z innej strony to jestem pewien po prostu, że w Naddniestrzu nic nie będzie. Dlaczego? A dlatego, że u nas ludzie mało podróżują. Ktoś wyjeżdża coś zarabiać i tak dalej, ale mi się wydaje, że ten kraj nie jest tranzytowy i w ogóle mało co przyjeżdża przez nas, jakby w ogóle mi się wydaje, że nie przyjeżdża. Nawet te buksiki Odessa Kiszyniów jeżdżą dookoła, jakby omijając Naddniestrze, dodatkową granicę. I jeszcze coś, to u nas zamknęli granicę dla turystów i z Niemiec, czy tam z Włoch, jeszcze dawno, dawno temu. To było 2 miesiące temu przynajmniej. Bardzo się bałem, żeby do Polski to nie doszło, a teraz już i doszło jakby do Mołdawii, bo mamy już tam 27 przypadków. Nie chciało mi się jakoś... Ręka. Nie chciało mi się tego filmiku robić, ale z innej strony to... Czekajcie, jeszcze się nie przyzwyczaiłem. Wszyscy o tym mówią teraz, w obecnej chwili, w każdej po prostu trąbie o tym koronawirusie. Ale jak nie mogłem się nie pochwalić i się nie podzielić, jak mnie napisali z...
Telewizja Polsat.
Jak ja u nich wystąpiłem na żywo, <laughs> jak to było spontaniczne wszystko. Ze mną się skontaktował kolega, który mnie ogląda na Instagramie. Nie wiem, czy na Instagramie, czy na Facebooku. Po prostu się skontaktował. I napisał, że czy chcesz opowiedzieć o sytuacji w Naddniestrzu? Ja tak, okej, dobra. Jakoś sobie wyobrażałem to, że to będzie taki wywiad luźny, taki na 20 minut, że będę opowiadał o Naddniestrzu, o sytuacji z koronawirusem i tak dalej. A się okazało, jak już dopiero zadzwonili do mnie i ja się dowiedziałem, że dzień dobry, czy pan jest gotowy, żeby wystąpić na żywo? Za 2 minuty będziemy na żywo. Ja tak... Lecę po wodę. <laughs> Potrzebuję na przykład, żeby po polsku rozmawiać, to potrzebuję jeszcze z minut 5, żeby się rozgrzeć. <laughs> Nawet po rosyjsku potrzebuję z minut 5, żeby się rozgrzeć i wystąpić w telewizji. Ale było fajnie i było fajne doświadczenia, za to dziękuję.
Telewizja Polsat.
Jestem teraz gotowy, żeby powtórzyć to doświadczenie. Dobra, lecę do swojego rowera i będę pokazywał wam, jak sytuacja wygląda w obecnej chwili w Naddniestrzu. Kurtka! Czy to po raz pierwszy nie ubrałem kurtkę jeszcze w mieszkaniu i nie zacząłem vlogować już w kurtce?
To pierwsze, co musi być, to rzeczywiście szeryf. To szeryf, przy szeryfie stoi jeden ochroniarz. Jakby oni puszczają jakąś tam liczbę osób ze sobą. Z tych wszystkich wejść zostało jedno otwarte i puszczają tylko 20 osób chyba. 20 razem. Boże, jak ja zapomniałem, jak to nagrywać w Naddniestrzu. Boże, to całe spojrzenie na ciebie. Ja kurde, jak to przeszkadza akurat, bo ja nie mogę znaleźć słów. Każdy podchodzi coś blisko, patrzy na mnie. Ugh. Dobra, idę dalej pokazywać. Ludzie są na ulicach tak samo jak zwykle, jak wszędzie. Jak to było wcześniej. I liczba osób taka sama. Wiem, że muszę po prostu man the fuck up i nie zwracać na to uwagę, ale jak każda osoba ma na siebie takie spojrzenie, takie, to już nie jest to <laughs> zbyt ciekawe, ale z innej strony to zaraz będę to ignorował.
Иди сюда.
Zresztą sytuacja wygląda tak samo, jakby wyglądała, nie wiem, w jakikolwiek inny dzień, no, tak stabilnie. Nic się nie zmieniło w ogóle. Dwie mamy siedzą tam i mówią dzieciom, że są debilami. Ciągle. Jak to było w jakikolwiek inny dzień. Ej, czasami chciałbym po prostu być turystem tutaj. Przepraszam, nie będę dużo narzekał dzisiaj, ale no, czasami chciałbym być po prostu tutaj turystem i przyjeżdżać też tak na jeden dzień i nie rozumieć języka, w którym ludzie <laughs> rozmawiają. Nie no, dokładnie, tutaj cztery dziecka, dwie mamy i jedna mama krzyczy na niego cały czas i nazywa go debilem. I jeszcze powiedziała, że musiałem cię nazwać Alioszą, to znaczy u nas, że musiałem ci nazwać debilem, a nie tam Wicią na przykład, albo Władimirem. Dlatego nie wychodzę na ulicę tutaj, dlatego łapię tą różnicę, ogromny kontrast, jak przyjeżdżam do was. Przepraszam, tak będę robił jeszcze z parę tygodni, jak wróciłem z Polski. To u mnie, mam taką chorobę zazwyczaj, jak wracam z Polski, to na tych kontrastach łapię taką chorobę, nabija się w oczy po prostu i dużo rzeczy są bez sensu, tak, jak przyjeżdżasz z innego świata. Ale nie, no zrobię o tym po prostu jeden odcinek, cały, po prostu zamkniemy ten temat. A może nie zamkniemy. <laughs>
Давид! Давид! Иди сюда! Сюда велосипед! Я его подарю мальчику. Пошел, сел. Нет, на другой край скамейки. Отвернулся, чтобы я тебя не видела.
Вот так.
Nie wiem, to u mnie po prostu jest tak powiązane to wszystko z naszą mentalnością, z poczuciem siły, władzy i tym zachowywaniem tych mam. Mi się wydaje, że po prostu to nie da się naprawić, bo to dziecko wyrośnie później i nadal będzie chciało, po prostu potrzebowało taką samą siłę i nic nie będzie zrozumiało oprócz tego, jak na niego nakrzyczysz. No, więc to szybka sprawa, no. Robi się rumuński paszport i stąd się ucieka. Kurde, a miał być odcinek o tym, o koronawirusie. Dobra, jadę dalej, bo nie ma co tu robić w parku. Dobra, lecę. Lecę do centrum, pokażę centrum. Uniwersytet, tu miało być dużo ludzi. Au! Jesus Christ! Sorry za taką niepozytywność, bo byłem pozytywny w domu. Akurat to ciężko po prostu tutaj trzymać ten poziom pozytywności. Wszystko w porządku, wszystko w porządku, wychodzisz na ulicę i słyszysz: cześć, zamknij się, kurde! No i dlatego to trochę złapałem tego od ludzi. A teraz już walczę z tym i wracam do swojego poziomu pozytywności. Jest to ciężka <laughs> robota, powiem wam tak. Czekajcie, tutaj uniwersytet. Miało być dużo ludzi, środa i nikogo nie ma. Nawet tutaj przejście, ale nie, jest przejście zablokowane z powodu remontu. Widzicie, jak działa? No, na każdą nieprzyjemną sytuację da się znaleźć jedną przyjemną. Na przykład ten dziadek, który idzie ze swoją wnuczką, no i fajnie rozmawiałem akurat, tak pozytywnie bardzo. To żeby nie było, że Roman pokazujesz tylko złe, złe. O, oto i budynek szeryfa. Też całkowicie pusty dzisiaj. Dzisiaj wszystko jest puste. A ulice nie są puste, ale jakby ludzie wychodzą na ulicę. Tak samo teraz wygląda to. <laughs> No, nie widziałem tego wcześniej. Widzicie? Moja ulubiona restauracja i robota w Europie. Też praca w Europie. Troszeczkę mi to podpowiada, że trzeba. Już czas przyszedł, ale nie wiem kiedy, nie wiem kiedy tak naprawdę. Kiedy mnie dadzą ten rumuński paszport, bo już czekam dwie, ile? Pół, 6 miesięcy tak już czekam, no. Poczta, nic nie działa oprócz banków jakby, banków i jakichś tam małych kawiarni. Na przykład też nie rozumiem do końca, bo niektóre kawiarnie działają, niektóre zamknięte są i napisane, że nie pozwolili im działać. No jest ciekawe. Ciekawa sytuacja. O, krawężnik. O, krawężnik. No, ta na przykład działa. A niektóre nie działały, napisane jest, nie wiem, ktoś, nie wiem, jak to wygląda w tym kraju. Wiem, że ja nie pracuję. Ale tak osób z maseczkami, no nie wiem, no z dwie widziałem. O, i jedna teraz idzie dziewczyna. Nie wiem, kto ją <laughs> obowiązywał, ale no, mało, bardzo mało, bardzo mało. Nie, nie ma paniki, nie ma paniki, stwierdzam. Choć kto tam maski idzie?
<laughs> Вы первые, кто в маске сегодня ходит, идет вообще, на сегодняшний день.
Нет. Нет.
Нет? Вы видели людей, да?
Нет, да, в центре девчонки, мальчики.
А, я, короче, полякам снимаю влог, так что привет всем скажи. А что вы маски одели, так? Сами или вас заставили?
Заставили.
Заставили просто так, типа по-дружески.
Кто?
Родители кто?
Боже, они сошли с ума. Да дебилы, что сказать.
Да?
Да, во-первых, закрывают все подряд, невозможно работать. И еще вот эта херня появилась насчет нельзя гулять.
Ага.
Нет, ну типа менты ходят, типа...
Ну, милиция.
Да менты, ну
Да нет.
Красиво.
младше 18 лет забирают штраф в бой.
До 6.
Все, все, все.
До 6.
Мы недавно вообще китайца увидели.
Можно было. Да? Здесь?
Да.
Да? Боялись их?
Да, летом он тоже влог снимает в центре, проходит, я такая, типа, уйди.
<laughs>
Уедь, пожалуйста, отсюда.
Счастливо, пока-пока. Jak zawsze mi podziwia ta otwartość tym nowym, nowym pokoleniem i ludźmi starszymi. No nie wiem, no już 30 plus już nie da się porozmawiać, a tutaj młode dziewczyny to same podchodzą i same rozmawiają. No jest fajnie, jest fajnie. Bardziej otwarte na internet, mi się wydaje. A, jestem ciekaw, jak ten pan lub pani wyjedzie stąd, bo nie można wyjeżdżać do Kiszyniowa. To są kiszyniowskie tablice. Z jednej strony to ma rosyjską flagę u siebie tam. Mi się wydaje, że to po prostu jest człowiek stąd. Chociaż Mołdawianie też lubią Rosję. Niektórzy. Ciekawe, jak w centrum miasta wszystko robią teraz, przerabiają teraz na taki motyw raczej królewski. Z czasów Katarzyny. Widzicie tą... To jest przystanek. Po prostu przystanek nowy. Z jednej strony fajnie, że coś robią, z drugiej strony to kurde, nie wiem. Centrum miasta. Robią w centrum miasta i tyle. Na bogato. I to jest taki czajnik, w którym można kupić kawę sobie. Kofie. I kupujesz sobie tutaj kawę. Zaraz odjadę, jeszcze pokażę wam. Z jednej strony, jak miałbym na coś reagować pozytywnie, to akurat ten park. Podoba mi się. Zielony jest. Podoba mi się, że coś zrobili, przynajmniej centrum miasta. Nie mam z tym problemów. Jest fajny. Będzie miejsce, gdzie można siedzieć, ale nie pozwolą na pewno pić tam piwo tutaj, albo nie pozwolą tutaj siedzieć i głośno rozmawiać, nie wiem. Wydaje mi się, że będzie dużo policji tutaj cały czas. Ale i tak jest fajnie, przynajmniej coś, no nie było tego. No dużo, dużo, dużo tak naprawdę się robi w centrum miasta. I kurczę, to miał być odcinek o koronawirusie. <laughs> Ale ja się czuję tutaj jakby po prostu jakikolwiek inny dzień w Tyraspolu. No nie ma różnicy, oprócz tego, że na przykład za ten most jeszcze jedna wioska i tam już na przykład do Wasi już nie mogę pojechać. Czyli za ten most mogę, ale jeszcze jedna wioska maksymalnie. Dalej już nie mogę pojechać. Już pracuję nad tym, żeby zakończyć ten odcinek z Wrocławia Poznani. A na razie wam rzucam taki pomiędzy innymi. Koronawirus koronawirusem, a praca trwa. Centrum miasta się buduje.
No i tak samo jak w tych supermarketach obok szeryfa, to u nas teraz na rynku obrabiają ci ręce. Stoję trzech panów, tak się mówi? I obrabiają ci ręce. W taki sposób.
Вы что-то будете фотографировать?
Nie.
А что вы будете делать?
Просто нашу камеру sobie.
Без разрешения на съемку?
Разрешение. 2020 год, No musiał za przeproszeniem się przytolić za kamerę. Tak troszeczkę już mniej na to zwracam uwagę. Z jednej strony, że ja... Au! Krawężnik. Jeszcze jeden. Bycie rowerzystą nie jest takie łatwe w Naddniestrzu. <laughs> Jestem obok cerkwi. Jak widzicie unijne flagi w Naddniestrzu, czy w ogóle tam w Rosji, to znaczy, że albo to jest lumpex, albo praca. I to było akurat second hand. Przyjechałem na ten targ dlatego, żeby kupić sobie okulary. Takie dla roweru. I akurat to jedyne, co było zamknięte, więc jadę do domu. Lecę do domu, montuję ten filmik, wrzucam go dzisiaj. To chyba jedyny taki najszybszy mój filmik, który kiedykolwiek wrzucałem na YouTube'a. Ten pies był podobny do tego pana do wejścia na targ. Съемку jest разрешение, na kamerę jest разрешение, na жизнь jest разрешение. Podoba mi się to u nas, że mamy sporo tanich lumpeksów. Tutaj kupiłem ostatnio 4 koszulki po cenie 20 zł. No to jest niemożliwe, mi się wydaje. To jedyny chyba taki sposób, żeby kupić sobie dobre rzeczy z zachodu, bo inaczej to kupujesz sobie z tureckie ubrania, które najpierw jadą do Ukrainy, do portu. I kupujesz jeszcze <laughs> drogo, bardzo drogo ludzie kupują tutaj ubrania. Jakby nie ma centrum handlowych, nie ma H&M-u i tak dalej, no więc to jest dla mnie jedyne wejście z tej sytuacji. Kurczę, myślałem, że wyjdę na ulicę i będą, nie wiem, ludzie chodzili w maskach i tak dalej. A nie ma nic takiego w ogóle, nie. Nie ma ani paniki. Jakby życie się toczy z tą samą prędkością, co wolną taką. Nikt na siebie uwagę nie zwraca, oprócz tych debilów. Krawężnik, przepraszam. Oprócz na tych debilów, którzy nagrywają sami sobie kamerką. Ej, czy wy macie taki znak drogowy? Popatrzcie. To znaczy, że nie można się parkować w godzinach pracy. Jak ten budynek pracuje, to nie można się przyparkować. Dobra, to nie będzie mi okularów, póki koronawirus się nie skończy. Nie będzie mi podróży, nie będzie mi turystów. No, zakładam Patronite'a.
Zakupy porobione. Ogórek kiszony i kurczak. Dzisiaj przeżyję. Już wracam powoli do domu i wróciłem przez ten park. Podsumując, byłem w sklepie, do szeryfa puszczałem tylko tam jakąś tam liczbę osób, a w tych małych sklepach to można wchodzić sobie, nikt się nie przejmuje. Tłum ludzi, wszyscy się pchają jakby w kolejce, obok siebie stoją i nikogo to nie obchodzi. Jest ciekawe, jak z innej strony to mi się po prostu wydaje, że ludzie i tak rozumieją, że granice są zamknięte i ten wirus nie może się tutaj pojawić i to wszystko dookoła jest przesadzone, w naszej sytuacji oczywiście. Troszkę więcej ludzi się pojawiło i akurat powiem wam tak, że po raz pierwszy widzę taki porządek między ludźmi w kolejce. Może dlatego, że tam policjant stoi i wszystkim mówi, żeby tak było.